Słowo za słowo. Poranny gość radia R D N Małopolska.
Sportowcy w studiu R D N, Ewa Bąk, czyli mistrzyni bilarda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I Ryszard Jasicz, trener. Choć mówi o sobie emerytowany trener, to mnie się wydaje, że wcale nie emerytowany, a wciąż bardzo mocno czynny. Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W przypadku pana Ryszarda mówimy o tej majowej odsłonie kampanii Gemini Park Tarnów Tarnowskie Oblicza Mody. W przypadku Ewy Bąk mówimy o świątecznych zakupach, czyli o odsłonie grudniowej. Przede wszystkim na początek pytanie do państwa, jak jest wasz własny odbiór waszych wizerunków na plakatach, które już były, które w Tarnowie już oglądaliśmy?
To znaczy, <laughs> powiem tak, pomimo że jestem córką fotografa i siostrą fotografki, to jednak zdecydowanie e, dziwnie jest oglądać siebie w tak dużych rozmiarach, e, jeszcze jeśli chodzi o w ogóle miasto i, i okolica. E, także tak
Robi wrażenie taki billboard?
zdecydowanie robi, zdecydowanie robi wrażenie. Szczególnie, że jestem bardzo wymagającą i, i krytyczną wobec siebie osobą, także uważam, że dziewczyny, czyli, czyli Monika i Emilka Stec zrobiły bardzo, bardzo dobrą robotę, że byłam w stanie to oglądać i nawet podśmiechiwać się co nieco, jak przejeżdżałam koło, koło tych plakatów. Także ja zdecydowanie jestem pozytywnie nastawiona w ogóle do całej tej kampanii i tu gratulacje dla, dla Kingi Witek za, za naprawdę ogrom pracy, który włożyła w to, żeby zebrać tak świetną ekipę do, do takiej kampanii.
No właśnie, jako że Ewa jest mistrzynią bilarda, w tym twoim wizerunku również są takie elementy, ale bardzo subtelne, bardzo delikatne i bardzo kolorowe.
Tak, zdecydowanie tak i, i, i nie ukrywam, że tutaj mi Monika dogodziła, ponieważ przedstawiła mnie tak elegancko, klasycznie, tak jak ja w głowie i w sercu widzę bilard i widzę bilard, widzę siebie i, i, i swoją dyscyplinę.
Widzisz siebie. Mhm, mhm.
Natomiast wplotła oczywiście te elementy kul bilardowych, które są takim modowym trochę nawiązaniem do mojej pasji. Oczywiście kij był takim motywem przewodnim, ale on musiał być, nie wyobrażam sobie bez niego <laughs> takiej sesji. Także myślę, że to wszystko się pięknie wkomponowało. Jeszcze nawiążę do tego tła, w które zostało to zdjęcie wklejone. To już mam wrażenie pomysł Kingi, troszeczkę połączenie takie z moją reprezentacją Polski, tak, biało-czerwone barwy i ten turniej akurat reprezentowanie Polski na Mistrzostwach Świata. Myślę, że to wszystko postanowiło taką jedną całość i bardzo dziękuję za ten efekt.
Pan, panie Ryszardzie, no właśnie, pan jest Indianinem czy sportowcem na tym swoim plakacie?
Sportowcem, sportowcem, no to widać taką na tej mojej twarzy to roz, człowieka rozbieganego cały czas. No opaska, tak jak sportowcy mają opaski, No też wizerunek super, ponieważ dał odzwierciedlenie tego wśród dzieci, młodzieży, rodziców.
Zadziałało?
Byli zachwyceni tym wszystkim, tym bardziej, że ja no, działam na, w całym subregionie tarnowskim, a więc w tych, tych powiatach naszych ościennych, a zawody mamy i, i zawody, i treningi mamy poniżej Gemini na tym ośrodeczku przy szkole i to widać, i to widać, i rodzice przyjeżdżają, przyjeżdżają z dziećmi, bawią się z nami i na tych zajęciach sportowych. Przy okazji zaglądają do Gemini i także to jest takie jakby połączenie i rodziców, i spędzenia tego czasu z tych dzieci, no a przy okazji jeszcze mają możliwość zaglądnięcia do Gemini, oglądnięcia tam pewnych rzeczy, zakupienia do zakupów, porobienia do, do tego, także no super sprawa. No i, i, i ten mój wizerunek, no dzieci się śmiały, jak no, takie dzieci w szkole mówią, proszę pana, proszę pana, pan wisi u mnie we windzie. <laughs> A więc to było takie, to była super sprawa, także no.
Pamiętacie Państwo, jak zadzwoniła do Was Kinga Witek, czyli osoba, która wymyśliła sobie całą tę kampanię i ją zrealizowała po mistrzowsku? Pamiętacie, co wtedy powiedziała i jakie były wasze odczucia i reakcje?
Pamiętam, że miałam troszeczkę taki mętlik w głowie, czy, czy się decydować, bo nie ukrywam, że najlepiej czuję się przy stole bilardowym i jakoś tak to jest dla mnie, brzydko mówiąc, robota. <laughs> I, i, i niekoniecznie może na, na takich dużych, dużych reklamach. Natomiast jeśli wtedy, kiedy przedstawiła, jaki jest zamysł tego, tak, i, i, i jaka jest strategia w ogóle działania i że tyle osób się w to włącza i, i że myślę, że, że może być z tego fajny, fajny faktycznie efekt, to, to, to zdecydowanie powiedziałam tak. <laughs>
Pamięta pan tę rozmowę?
Podobna sytuacja była u mnie, no ja jak Kinga ze mną rozmawiała, no to też miałem takie mieszane uczucia, bo nie wiedziałem, jak to wyjdzie w ogóle, ale pierwsze, pierwsze efekty, które, które gdzieś tam rodzice mówią, człowieku, przez ciebie bym wjechał w słupa, bo mówi, jest, jest, w Brzesku jest taki potężny ten twój, twój, twoje na, na zdjęcie to wszystko, no i, i super sprawa. No taka ta, ta moja osoba się pokazała już w wielu momentach i to też wpłynęło na to, że te dzieci później same chłonęły, żeby przyjść, popatrzeć na te zajęcia, żeby się zaangażować w tę te, te zabawę w sport.
Pan Ryszard biega od zawsze. Ewa z kolei bilarduje, czyli ma do czynienia non-stop z kijem i z kulami do bilarda. Skąd się to wzięło w waszym życiu? Akurat takie dyscypliny sportu?
Ja właśnie chciałam wspomnieć o tym, o czym powiedział tutaj przedmówca, że że trochę moja decyzja o, o przystąpieniu do tej akcji była też spowodowana tym, żeby troszeczkę ten bilard rozpromować. Nie tyle mnie, co, co bilard, bo, bo uważam samą dyscyplinę, bo jeszcze troszkę jest to niszowy sport w Polsce, pomimo że Związek, Polski Związek Bilardowy dokłada wszelkich starań, żeby, żeby promować ten sport.
Samą dyscyplinę sportu. Mhm.
Teraz nawet na lekcjach W F u jest duża szansa, że, że będzie dyscypliną, więc to już jest duży krok do przodu. Natomiast chciałam troszeczkę też w Tarnowie to rozpromować, bo mamy taki klub, to jest mój macierzysty klub X Tarnów, który prowadzi mój wujek Andrzej Grzyb. Mieści się on na terenie Tosiru, czyli takim zagłębiu trochę w Tarnowie sportowym. Jest dużo dyscyplin, które tam można uprawiać i taką wisienką na torcie dla mnie jest właśnie ten mój klub bilardowy, dzięki któremu tak na dobrą sprawę zaczęła się moja historia z bilardem. Trochę tańczyłam wcześniej, natomiast tak się jakoś potoczyło wszystko, że, że zostałam na lodzie, a że zawsze gdzieś chyba od rodziców chłonęłam ten sport pełną piersią, to, to potrzebowałam czegoś, czemu będę się mogła oddać. I właśnie ten bilard tak mocno mnie zafascynował, dlatego bardzo polecam i, i zapraszam wszystkich do klubu bilardowego, ponieważ można tam i porad zasięgnąć, można tam, podkreślę, w towarzystwie sportowców, bo jest to klub jak najbardziej bilardowy, w którym nie pije się alkoholu, ale typowo promuje się sport. Żeby ten bilard nie wiązał się absolutnie z, z, z używkami, tak, ale z, z przepiękną dyscypliną, którą można uprawiać do, do późnej starości.
Jak ty odkryłaś bilard? Dlaczego akurat bilard w twoim życiu?
Przypadkowo, zupełnie przypadkowo, pomimo że wujek prowadził od lat, od trzydziestu lat prowadzi klub bilardowy, to nigdy jakoś specjalnie nie kręciła mnie ta dyscyplina.
Aha.
Wydawało mi się, że jest to dość nudny <laughs> sport. Natomiast dopiero wtedy, kiedy, kiedy poszuki- byłam na etapie poszukiwania pasji, spotkałam się z kolegą, który był już jakby zawodowym graczem i pokazał, jak ogromne możliwości niesie za sobą ten sport. Co można robić na stole bilardowym z tymi kulami, jakie cuda można wyprawiać. Oczywiście tego wszystkiego trzeba się uczyć godzinami, natomiast sam efekt końcowy jest, jest cudowny.
Czy to prawda, że trzeba mieć mocne, takie umięśnione ręce?
<laughs> Może nie do końca aż tak umięśnione, natomiast na pewno kondycja fizyczna jest ważna, żeby ma znaczenie, ponieważ czasem w trakcie takiego turnieju to są kilometry spędzone przy stole, tak, do, dookoła stołu oczywiście, tysiące ruchów rąk, także to wszystko kosztuje, tym bardziej, że to wszystko jest też przy takim mocnym napięciu psychicznym, tak, bo musimy wytrzymywać stres, bo tam każde, tak na dobrą sprawę, zadrżenie ręki lub sztywność ręki powoduje już, może powodować błąd.
Ma znaczenie? Dookoła stołu.
Także naprawdę <laughs> jest co robić.
Panie Ryszardzie, a to bieganie w pana życiu? Kiedy i skąd się wzięło?
Ja mam, po prostu miałem takie szczęście, że trafiłem do szkoły piętnastki, która żyła sportem. Ja w tej szkole trafiłem na piłkę ręczną, ponieważ no, to była szkoła, gdzie tam głównie była piłka ręczna. Moim pierwszym trenerem był pan Majorek. No i, i zostałem piłkarzem ręcznym, a w tej szkole się robiło wszystko. Startowałem na zawodach gimnastycznych, startowałem w łyżwiarstwie, a więc ta szkoła wszystko robiła. I to miałem taką jakąś możliwość wyżycia się w sporcie, no ale że lubiłem biegać, skakać, więc w pewnym momencie przyszła, przyszedł moment, że dyrektor Cebra, który był na Ponarze, pracował, był trenerem na Metalu Tarnów. A mieszkał niedaleko Tarnowi, gdzie ja z kolei tam chodziłem na piłkę ręczną do trenera Kubali, następnego trenera. Przyszedł na trening i mówi, słuchaj stary, jeżeli chcesz ukończyć szkołę u mnie, to masz zacząć trenować lekkoatletykę. I takim sposobem trafiłem do Metalu Tarnów i, i, i tak. A później startowałem w różnych klubach i tutaj przyjemność mam taką z wujkiem. Byłem w, w Tarnowskiej Unii, gdzie był
Bardzo mi miło.
Z wujkiem Ewy, obecnej tutaj.
prezesem. Tak, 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 tak. I trzeba pozdrowić, a więc trzeba pozdrowić
Czyli z szefem mojego klubu <laughs> w tym momencie.
No to już to robimy, to od razu pozdrawiamy.
pana Andrzeja, także no, no, także też, też miał tą swoją cząstkę w moich, moich tych sportowych, takich lekkoatletycznych poczynaniach.
Bardzo mi miło i dziękuję pięknie, przekażę na pewno.
No i tak skończyłem studia, studiowałem na dwóch uczelniach, skończyłem w Gdańsku w końcu.
Trenuje pan dzisiaj też, panie Ryszardzie?
Tak.
Biega pan cały czas?
Z biegami jest troszeczkę inaczej, ponieważ jestem po poważnej operacji kręgosłupa, miałem dwudziestego udar zawałem mózgu, więc muszę troszeczkę wyluzować, ale
Ale mimo to jest pan czynny sportowo.
cały czas jestem przy młodzieży i to mnie trzyma, i to mnie trzyma, tak, tak.
Da się.
Młodzież jest kochana. Dojeżdżam raz w tygodniu do, do Brzeska na, na, na zajęcia, bo tam jest wspaniała grupa, gdzie prowadzi moja zawodniczka, wicemistrzyni Polski na czterysta metrów płotki, Halinka Grech, i ona tam prowadzi zajęcia. Drugiego młodego trenera mam u mnie w szkole, Bartka Golca, oni mi pomagają, także większość rzeczy oni pracują, ja jestem taki sobie z boku doradcą, żeby to wszystko się kręciło dalej.
Słuchajcie państwo, czy macie takie wrażenie, że Tarnów to jest takie dobre miasto dla sportowców? Czy czujecie się zaopiekowani? No właśnie przez Tarnów? Docenieni, zauważeni?
Na razie milczenie.
Bardzo ciężkie jest pytanie, ponieważ yy,
Aha, no ja wiem, ja się spodziewam, że nie jest łatwe.
no nie chcielibyśmy się narazić do niektórych yy, ludzi.
No to tak szczerze, panie Ryszardzie, jak to jest?
Szczerze, powiem szczerze, że w niektórych miastach jest inaczej, inne spojrzenie na, na, na sport. Tutaj jest ciężko, ale jeżeli osoby, które pracują w sporcie i robią to solidnie, zawsze mogą liczyć na jakąś pomoc. Ale to jest, to, to trzeba wychodzić i, i, i przypominać o sobie.
Przypominać o sobie?
No. Także, że
Co na to Ewa?
To znaczy, ja muszę powiedzieć, że ja od, w zasadzie odkąd zaczęłam grać w bilard, reprezentuję Tarnów i, i miałam jakieś tam możliwości zmiany barw klubowych, ale jednak zostałam i, i, i twardo jestem tutaj serduchem w Tarnowie. I, I muszę powiedzieć, że takie wsparcie z miasta otrzymywałam przez, przez jakiś czas. Troszkę się później to pozmieniało ze względu na to, że bilard jeszcze nie dotarł do dyscypliny olimpijskiej. To jest nasza wielka bolączka. Cały czas jesteśmy bardzo blisko i, i to w zasadzie z roku na rok jest coraz bardziej prawdopodobne, ale jednak nie do końca wszystko to zależy od nas, tak? I, i jednak dla tych dyscyplin um, nieolimpijskich to wsparcie zdecydowanie od pewnego czasu zmalało. I, I bardzo tego żałuję, ponieważ przez to, że jest to też troszkę ni- bardziej niszowa dyscyplina, no ta pomoc jest nam oczywiście bardzo potrzebna, żeby kontynuować to, to co kochamy i, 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 i w czym też chcemy dla, dla Tarnowa osiągać jakieś tam sukcesy, medale zdobywać.
Na koniec jeszcze ja bym was bardzo serdecznie prosiła, Ewę i pana Ryszarda, no bo wiem, że na przykład Ewa wróciła z mistrzostw w Chinach.
Także
A ja jestem ciekawa, jakie są wasze plany, nad czym obecnie pracujecie i co w najbliższym czasie. Chętnie też usłyszę o waszych marzeniach.
no moim marzeniem jest, żeby może kolejna olimpijka znalazła się w mojej grupie, bo miałem już taką możliwość. Monika Bejnar była olimpijką, startowała na dwóch olimpiadach. Agnieszka Ligenza mały krok by startowałaby na olimpiadzie w Londynie. No niestety układ jakiś tam ten warszawski zdecydował, że jednak w ostatniej chwili została wycofana. Przeżyła to bardzo mocno, bardzo, bardzo solidna dziewczyna, bardzo dobry sportowiec. No, no i moim marzeniem jest, żeby dochować, no teraz ostatnio startował mój były zawodnik, wychowanek na Mistrzostwach Europy czterysta metrów przez płotki seniorów, yy, Kuba Mordyl. Yy, no jest Paulina Góra, która yy, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski, więc no i ta młodzież, która teraz bawi się w sport u mnie, dla nich to są wzory, które chcą naśladować. No i takim marzeniem jest, żeby dochować się znowu może jakiegoś kogoś, który wystartuje na Mistrzostwa Świata, czy tak jak tutaj u, u mojej przedmówczyni pojechać na taki kapitalny wyjazd do, do, do Chin. No Kuba Mordyl był już w Japonii, więc, więc też, też był fajny, egzotyczny wyjazd. Także no,
O czym marzy Ewa?
Ewa marzy o tym, żeby doba trwała czterdzieści osiem godzin, bo bardzo ciężko jest to wszystko godzić jeszcze z pracą zawodową. Marzę o tym, żeby, żeby ta dyscyplina była w stanie być moim, moim w pełni zawodem profesjonalnym i do tego cały czas dążę, ale nie jest lekko. Natomiast jeśli chodzi o cele na przyszłość, to, to takim moim teraz najbliższym celem jest zdobycie medalu, indywidualnego medalu Mistrzostw Europy, bo w, te, w poprzednim roku udało się zdobyć drużynowy medal Mistrzostw Europy z koleżanką z kadry Oliwią Czupryńską, z, z czego jestem bardzo dumna po takich moich różnych perypetiach zdrowotnych. I, i, i teraz marzy mi się ten, ten indywidualny oraz kwalifikacja na Mistrzostwa Świata, żeby móc dalej gdzieś tam ocierać się o tą czołówkę światową i, i, i grać swój bilard na poziomie światowym.
Dopytam od razu, to jest możliwe, żeby trenować bilard i pracować zawodowo? To się da pogodzić?
No chyba się da, bo ja <laughs> siedzę, siedzę tutaj, jestem reprezentantem medycznym.
A gdzie Ewa pracuje zawodowo?
No nie ukrywam, że jest to wymagająca praca, bo dosyć dużo kilometrów robię za kółkiem, natomiast można powiedzieć, że um, pracuję, żeby żyć, a żyję, żeby grać.
No właśnie. Ale sport jest waszą pasją i to jest pewne.
Zgadza się.
<laughs> Zdecydowanie tak.
Da się bez niego żyć?
Ciężko, ciężko jest. Mimo że czasami są dołki takie, ale człowiek z tego wychodzi, bo jak widzi efekty tej swojej pracy, to to jednak człowieka podnosi na duchu.
Czy sport ćwiczy charakter? To zupełnie na koniec obiecuję.
Bardzo, bardzo.
Ewa Bąk, mistrzyni bilarda, i Ryszard Jasicz, trener, znany tarnowski trener. Przypominam Państwu, że na radiowym Facebooku trwa konkurs na ulubioną, najlepszą Państwa zdaniem stylizację w poszczególnych odsłonach kampanii Tarnowskie Oblicza Mody, a do wygrania kupony, karty podarunkowe do Gemini Park Tarnów. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.